Dzień dobry Państwu. To następne spięcie biznes alert kropka p l. Nazywam się Wojciech Jakóbik. Ze mną jest Patrycja Tepper z Instytutu Zachodniego. Na początek gratuluję osiemdziesiątej rocznicy Instytutu. Wszystkiego najlepszego z tej okazji.
Dzień dobry, dziękuję bardzo.
Spotykamy się, by porozmawiać o Niemczech, którymi zajmuje się Instytut już tyle lat. Teraz szczególnie ważny jest to obszar działalności, ponieważ z jednej strony mamy barbarzyńską inwazję Rosji na Ukrainę, kryzys energetyczny, który zelżał, ale trwa, no i relacje z Niemcami Polski trudne, ale niezbywalne, nie tylko z punktu widzenia naszych bilateralnych stosunków, ale także całej Unii Europejskiej. Można, przynajmniej ja postawię taką tezę, że, że, że można uzależniać przyszłość Unii Europejskiej od kondycji relacji Polska-Niemcy, Polska największe kraje unijne w stosunku do Niemiec, więc to, o czym będziemy dzisiaj rozmawiać, jest dosyć ważne.
Zgadza się. <laughs>
No właśnie i na przełomie roku warto zacząć od małego podsumowania. Pamiętamy dwudziestego czwartego lutego agresję rosyjską na Ukrainę i jednak stanowczą reakcję Niemiec, łącznie z kanclerzem Olafem Scholzem, którego ja nazywałem publicystycznie plastikowym kanclerzem, no bo on dużo mówił fajnych rzeczy, ale w praktyce potem no nie był takim żelaznym kanclerzem jak Angela Merkel, która robiła deale, tylko trochę mu nie wychodziło. E, można było w mediach też przeczytać o Scholzingu, czyli o załatwianiu spraw na modłę właśnie Olafa Scholza. Powoli, langsam, langsam, bez efektów. E, no i Zeitenwende też tak bywa oceniane. Zeitenwende, co to w ogóle znaczy po niemiecku?
Zeitenwende to oznacza epokową zmianę. To słowo w ogóle zostało słowem roku. Znamy je już z tej niemieckiej, z tej niemieckiej wersji w Polsce i używamy w niemieckiej wersji Zeitenwende. To był faktycznie no, taki ważny moment, od którego mierzymy, wydawałoby się, że właśnie nową politykę Niemiec. Kanclerz wystąpił wtedy, jak pamiętamy, w Bundestagu w niedzielę. No my szczególnie analitycy pamiętamy, bo musieliśmy <laughs> wtedy usiąść i obejrzeć te obrady i zobaczyć, co kanclerz mówi. I on faktycznie wtedy powiedział, wbrew temu, jak kojarzymy to przemówienie, że nastąpiła zmiana czasów, nastąpiło zmiany na świecie i Niemcy muszą się do nich teraz dostosować. To znaczy on nie powiedział, że teraz całkowicie zmieniamy politykę Niemiec, tylko że polityka Niemiec musi się dostosować do tych zmian na świecie.
Mhm. Czyli on nie obiecywał gruszek na wierzbie, czyli jednak go możemy tutaj troszkę bronić, że on nie obiecał rewolucji w Niemczech.
To znaczy też, też to, co on zapowiedział, to z takiej perspektywy Niemców, którzy tych zmian być może nie lubią aż tak bardzo, to było rewolucyjne. Jeżeli chodzi o dostawy broni, no to pamiętajmy, że dostawy broni na w miejsca, które są objęte konfliktem, to było tabu w Niemczech. A tutaj wystąpił Olaf Scholz i powiedział, że będą te dostawy. No później wiemy, jak to, jak to wyglądało, jednak te jego zapowiedzi <laughs> tak wyszło w praktyce, ale sama ta zapowiedź, no to był taki zwrot.
Wyszło w praktyce, tak.
Też nie wszyscy, wiemy, że to, to przemówienie ono nie było szeroko dyskutowane na, na poziomie właśnie Bundestagu z innymi politykami. Także nawet jak Olaf Scholz wyszedł, to zaskoczył polityków własnej partii, czyli socjaldemokratów. Niektórzy nawet do, dopatrywano się tutaj na sali osób, które nie klaskały <laughs> jakby podczas, podczas tego przemówienia. Także to było...
No właśnie, to na ile to było wystąpienie samego Scholza, który był kanclerzem potrzebującym też się pokazać w tej trudnej sytuacji jako lider, a na ile był to manifest całego środowiska politycznego, bo mówisz o S P D, czyli partii, która kojarzy się jednak bardziej z Gerhardem Schröderem, który jest obecnie rosyjskim lobbystą, niż z jakimś ruchem na rzecz powstrzymania Rosji, którego liderem chciał się jawić właśnie Olaf Scholz.
Ja uważam, że Olaf Scholz chciał tym przemówieniem pokazać siebie jako lidera. Znaczy on, tak jak mówiłam, on tego szeroko nie dyskutował. Wiadomo, że osoby z innych, z, no, po prostu kierujące frakcjami partii koalicyjnych na pewno były wtajemniczone do pewnego stopnia, co Olaf Scholz powie. Natomiast on też na początku swojego kanclerstwa mówił, że no chcecie, chcieliście, chcieliście lidera, to go dostaniecie i będę nim ja. Oczywiście to nie było przekonywujące. Tutaj wspominałeś o tym, że kanclerz piękne słowa mówi, później nie do końca jest to realizowane. Jednak kanclerz jest postrzegany właśnie też w drugą stronę, że on mówi bardzo monotonnie, bardzo w sposób taki no, nieciekawy, powiedziałabym, nie jest dobrym mówcą i właśnie ludziom, ludziom w nim brakowało tego. I Zeitenwende, to przemówienie akurat było przemówieniem dobrym. On w sposób taki faktycznie, jaki się oczekuje od kanclerza, mówił.
Mhm.
Dobrze trafił też w ten moment i nastrój. No, wszyscy, wszyscy używamy tego pojęcia Zeitenwende, to jest też taka polityka narracyjna, którą Niemcy doskonale umieją stosować. Wybierają jakieś pojęcie, które się później niesie po całym świecie w swojej niemieckiej wersji.
Jak Energiewende.
Tak, dokładnie, Energiewende, no właśnie to Wende, Wende, Wende i różne, różne, <laughs> różne jego rodzaje. No i tutaj przy tym Zeitenwende akurat notowania kanclerza po tym, po tym przemówieniu faktycznie wzrosły i później już tylko spadały. <laughs> Także, także to mu się udało i uważam, że on chciał w ten sposób pokazać siebie jako lidera i pokazać Niemcom, że on przez ten kryzys jest ich w stanie przeprowadzić.
I teraz już dwa lata po tych wydarzeniach prawie jesteśmy w sytuacji, w której minister obrony narodowej Niemiec mówi o zagrożeniu rosyjskim, na przykład w mojej działce energetycznej opowiada o zagrożeniach dla infrastruktury krytycznej, kwestionuje rosyjską narrację, że to Ukraińcy wysadzili Nord Stream pierwszy i drugi, mówi o rosyjskim śladzie gdzieś tam za kulisami, mówi też o wsparciu militarnym. Czy można zatem powiedzieć, że to Zeitenwende zaszło faktycznie, szczególnie w odniesieniu do wsparcia Ukrainy?
Myślę, że, <clears throat> że tutaj zaszły pewne zmiany, ale czy to one, czy one były przełomowe, to można się zastanawiać. Chciałabym tutaj zwrócić uwagę na to, że ten cel dwóch procent wydatków P K B na, na Bundeswehrę, na obronność, on nie wiadomo, czy zostanie osiągnięty w, przez kolejny rok. Spójrzmy tutaj tylko na przykład Polski, w który nikt nie wyszedł wprawdzie w Sejmie i nie mówił o zmianie epokowej. W Polsce wydaje się na tę obronność no, prawie, prawie cztery procent, czy nawet ponad cztery procent. Mimo że za dużo o tym nie mówimy, no to jesteśmy tutaj dwukrotnie <laughs> lepsi od Niemiec. Także to trzeba zawsze jednak weryfikować te deklaracje z rzeczywistością. Natomiast też możemy na to spojrzeć, na to, jak Niemcy wcześniej, co robiły wcześniej. I tutaj, biorąc pod uwagę, co Niemcy robili wcześniej, ta różnica jest.
Mhm.
Także możemy wziąć jakby różne, różne, różne miary, przy, przykładać do Niemiec i raz wyjdzie nam, że świetnie sobie radzą, ale gdy patrzymy na to, co robią inne państwa, ile, jak duży procent P K B są w stanie przez, przeznaczyć na obronność, żeby wspomagać Ukrainę, no to okazuje się, że Niemcy są już dużo dalej w tych rankingach, które zresztą sami publikują.
Aha. Okej. Czy, czy można zatem powiedzieć, czy można zatem powiedzieć Niemiec nierychliwy, ale sprawiedliwy?
No, mówi się o, o Niemcach, że bardzo późno dochodzą do tych, znaczy, że na początku zachowują się nie, nie, niedobrze, później jednak zachowują się już po dłuższym czasie aż, aż za dobrze. I tutaj <laughs> faktycznie w Niemczech no możemy mówić, że to jednak jest powolny proces zmian, ale jak już Niemcy postanowili, że będą wspierać Ukrainę, no to przypomnijmy, że w tym roku chcą na ten cel przeznaczyć osiem miliardów. To jest duża kwota i mimo sporu o budżet,
Ojcho, oczywiście.
Tak, i mimo sporu, sporów o, o budżet, ta kwota nie ma być zmniejszona. Czyli oni wyciągnęli jakieś wnioski po tej jednak wizerunkowej porażce początkowej, gdzie kanclerz mówił jedno, a później robiono co innego. No i Niemcy starają się jakoś, jakoś inaczej reagować, ale przypomnijmy też, bo to też trzeba podkreślić, że te, ta, te, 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 ten rodzaj broni, który Niemcy są w stanie wysłać na Ukrainę, zgadzają się, żeby wysyłać na Ukrainie, to jest jednak broń, która pozwala odpierać atak Rosji, ale nie pozwala na takie y, zwycięstwo, powiedziałabym, Ukrainy. Czyli oni chcą utrzymywać ten status taki pośredni. Takie są opinie niektórych ekspertów, że to jest celowe działanie, że Niemcy dokładnie wybierają te rodzaje broni, też argumentując w ten sposób, że nie może to być broń dalekiego zasięgu, tak żeby Ukraina nie zaatakowała Rosji przy, przypadkiem bronią otrzymaną od, od Niemiec.
Mhm.
No ale tutaj eksperci zaczynają, zaczynają właśnie wątpić, czy przypadkiem ta strategia nie dotyczy i taktyka nie dotyczy tego, żeby Ukraina jednak była utrzymana w tym statusie obrony tylko przed Rosją, a nie możliwością odpierania, tak, żeby nie poszła za daleko.
Żeby nie poszła za daleko. Mhm. To przypomina sytuację też w sektorze energetycznym, bo na obronę Niemiec można powiedzieć, że zmobilizowali się w sektorze gazu, to znaczy wystawili całą Europę na kryzys energetyczny podsycany przez Gazprom, przez wysoką zależność. Ich gospodarka jest tak zależna, że przez wysokie ceny gazu jest w stagnacji. Ich gospodarka ma tak duży wpływ na Unię Europejską, że mieliśmy tak wielki kryzys energetyczny, między innymi przez projekty Nord Stream jeden i Nord Stream dwa, czyli można powiedzieć, że Niemcy są sobie trochę winne i my też razem z nimi płacimy za to kryzysem energetycznym, ale kiedy już przyszło co do czego, mieliśmy lawinowe, lawinową realizację projektów L N G, które teraz zaczynają wchodzić online. Jeżeli odpukać, żaden nieznany sprawca nic nie wysadzi ani nie wywierci, to ten L N G będzie coraz szerszym strumieniem płynął. Niemcy są w rozmowach o dostawach z Bliskiego Wschodu, podpisują kontrakty długoterminowe z Norwegami, zapewniali te terminale nawet z zawieszeniem przepisów środowiskowych, bo względy bezpieczeństwa jednak na końcu były dla nich ważniejsze i to jest okej, ale druga strona, tak samo jak w tej obronności, no to jest rafineria Schwedt. Niechęć do derusyfikacji, kontakty z Kazachami jednak za pośrednictwem ropociągów rosyjskich, niechęć do pójścia znowu za daleko z przecinaniem tych nitek zależności z Rosjanami i wrażenie tymczasowości.
Mhm.
Czy, czy, czy tutaj masz jakieś spostrzeżenie na ten temat?
Tak, jeżeli chodzi o to wrażenie tymczasowości, jak najbardziej jest takie wrażenie i cały czas trzeba pilnować Niemców, dlatego że mimo że teraz koalicja rządzi taka, jaka rządzi i możemy w jakimś stopniu ufać deklaracjom, no to są też jeszcze inne, inne siły też radykalne w Niemczech i dla nich uruchomienie ponowne Nord Streamu nie jest żadnym tabu. Jeszcze chciałam właśnie wrócić do Nord Stream, do tych, do tej historii sukcesu Niemiec w odcinaniu się od nośników gazu, znaczy nośników energii z Rosji, no to jednak zauważmy, nitki Nord Streamu zostały wysadzone.
Mhm.
Nie wiemy, jakby się potoczyło ograniczanie tej zależności, gdyby one nie zostały wysadzone i gdyby Rosjanie sami nie zaczęli zakręcać pod różnymi pretekstami kurka gazu.
Mhm.
To nie była To nie była tak w pełni inicjatywa ze strony Niemiec, które stwierdziły, że kończymy z dostawami, niezależnie jakie będą koszty tej decyzji, no to chcemy pokazać solidarność. To raczej była reakcja.
No tak, oni nawet chcieli przez Kanadę dostarczać tę turbinę Siemensa, na którą potem patrzył Olaf Scholz ze smutkiem, bo Rosjanie nie chcieli jej w końcu odebrać.
Tak,
I dlatego gaz zapłynął.
tak, odwiedzał turbinę. <laughs> Dokładnie, no tak, także musimy pamiętać jednak, że Niemcy też Niemcy umieli sobie ten sukces przypisać, <laughs> który na, tak naprawdę wynikało, no z, nie wiemy kto wysadził Nord Streamy, no ale to, to pozwoliło Niemcom odciąć się od gazu z Rosji. Cała nitka, jedna nitka jeszcze jest nietknięta, Nord Stream dwa, i ja uważam, że to jest świetna metafora tego, jak należy podchodzić do relacji między Niemcami a Rosją. Jednak ta nitka jedna i nas niepokoi, która między nimi cały czas jest. I oczywiście póki trwa konflikt na Ukrainie, no to wierzymy, że partie głównego nurtu, partie demokratyczne nie będą dążyły do wznowienia tych dostaw. Inna sprawa jest jeszcze taka, że zimy nie były zbyt srogie i tego gazu i energii nie, nie było sytuacji, w której brakowało. Wyobraźmy sobie sytuację, w której jednak trzeba by było wyłączać z sieci kolejne przedsiębiorstwa, lobby gospodarcze, jakie jest w Niemczech silne, dobrze wiemy. Jakie byłyby wtedy decyzje rządu, nawet dotyczące tej jednej nitki, trudno powiedzieć. Także dużo sprzyjających warunków zewnętrznych dla Niemiec się pokazało i w tej kryzysowej sytuacji no, udało im się jakby rękami innych i poprzez decyzje nawet z Rosji odciąć od tych wpływów. Ja natomiast uważam, że to jest wszystko jeszcze kwestia czasu, gdy organizacje różne, które, w których Niemcy i Rosjanie brali wspólnie udział, być może będą aktywizowane. Wiemy wszyscy dobrze o Fundacji Klimatycznej w Meklemburgii i Pomorzu Przednim, która budowała Nord Stream dwa. Ona działa nadal, mimo deklaracji.
To jest jednak też plama w jakimś stopniu na honorze. Jeżeli chodzi o Gerharda Schrödera, nie udało się go usunąć z partii. Mało tego, jeszcze mała uroczystość na sześćdziesięciolecie byłego kanclerza w partii jednak została urządzona. Także są deklaracje, różne rzeczy się mówi, ale gdy przychodzi co do czego, no to jednak te siatki połączeń Niemcy-Rosja, one nie zostały całkowicie zerwane. To nie jest tak, że zlikwidowano organizacje lobbingowe rosyjskie w Niemczech. One są uśpione. One mają obcięte budżety albo się po prostu nie afiszują publicznie, czekają na lepszy czas. No i nie wiadomo, czy ten lepszy czas nie nadejdzie w momencie, kiedy A F D, które teraz jest bardzo wysoko w sondażach, nie zacznie również zdobywać tak dużo miejsc, czy to w parlamentach krajowych, no a za dwa lata wybory, o ile doczeka obecna koalicja, <laughs> oczywiście do końca kadencji, to też nie jest pewne.
No właśnie, bo moje ostatnie pytanie właśnie tego miało dotyczyć. Spodobało mi się to, co mówiłeś, że Niemców trzeba pilnować, niczym Instytut Zachodni, który obchodzi osiemdziesięciolecie. Proszę Państwa, polecam przyjrzeć się pracy Instytutu, która trwa długofalowo. Jeśli mamy jakiś deep state w Polsce, no to tutaj jest jego jeden z elementów. Więc patrząc w przyszłość, dwudziesty czwarty, dwudziesty piąty rok, chciałem Cię zapytać o prognozę politologiczną w odniesieniu przede wszystkim do ruchów populistycznych, nie tylko A F D, ale przecież także Die Linke, tych różnych populizmów, które rosną na kryzysie, zawsze w historii rosły, a takie populizmy w historii Niemiec rosnące na kryzysie bardzo źle się kończyły w historii, więc co dalej z koalicją świateł drogowych, jak wpłynie fala populizmu widoczna chociażby po najściu na Roberta Habecka na pewnej barce w ostatnim czasie, jak ono będzie wpływać na niemiecką scenę polityczną, a tym samym relacje Niemiec z Rosją, Polską, Unią Europejską.
Przyszły rok będzie tutaj bardzo ważny, jeżeli chodzi o politykę Niemiec. Po pierwsze, zobaczymy, jak potoczą się losy koalicji. Nie jest wykluczone, że partie opozycyjne będą dążyły do wcześniejszych wyborów. Historyczne poparcie dla koalicji historycznie po prostu jest najniższe z możliwych. Ponad osiemdziesiąt osób jest albo niezadowolonych z jej pracy, albo raczej niezadowolonych. To jest no, no, niesamowity, niesamowicie źle, wy-, zły wynik. Wczoraj widziałam sondaż również, w którym było widać, że jeden procent jest bardzo zadowolonych z pracy koalicji. No to to już pokazuje, że ludzie w Niemczech są zmęczeni i niezadowoleni.
Kanclerz, rodzina, wicekanclerz, rodzina i jeszcze może minister spraw zagranicznych z rodziną.
Albo błąd po prostu pomiaru.
Albo błąd.
<laughs> Tak, i także widzimy, że tutaj nawet osoby przecież sympatyzujące od lat z partiami koalicyjnymi nie są zadowolone. No, to jednak o czymś świadczy. I dlatego to jest ważne w przyszłym roku, ponieważ partie opozycyjne, Chadecja zwłaszcza, uważa, że należałoby przeprowadzić powtórzone wybory równocześnie z wyborami do Europarlamentu, co jestem w stanie zrozumieć, bo to organizacyjnie faktycznie miałoby sens. Więc myślę, że w najbliższych miesiącach możemy się spodziewać ze strony opozycji w Niemczech lobbowania za tym pomysłem. Ale jeszcze jest, no oprócz oczywiście wyboru do, wyborów do Europarlamentu, jeszcze są wybory we wrześniu do trzech krajów związkowych, z którymi mamy, no graniczymy po prostu jako Polska i dla nas to jest tym bardziej istotne.
Mhm.
I tam na pierwszym miejscu w sondażach już od dłuższego czasu jest partia skrajna, Alternatywa dla Niemiec. W ostatnim sondażu, który wprawdzie nie jest w stu procentach miarodajny, ponieważ był przeprowadzony online w Saksonii, A F D osiągnęło już trzydzieści siedem procent.
Czyli główna siła.
A główna siła i to, i to taka siła, która może już myśleć faktycznie o tym, o przejmowaniu w jakimś stopniu władzy, zwłaszcza że partia, która przecież, no, kanclerz jest socjaldemokratą i która rządzi w koalicji, czyli S P D, jest poniżej progu wyborczego. Tak samo F D P, które ma tam jeden procent w Saksonii poparcia, co też no, jest szalone. I w innych, w innych krajach związkowych Brandenburgii czy też Turyngii także, także A F D jest na pierwszym miejscu. I tutaj jeszcze
Czyli czego się spodziewać? Co by było, gdyby taka siła doszła do władzy? To byłby taki trumpizm w polityce wobec Rosji?
Tutaj oczywiście jeszcze do tej władzy, czy, czy A F D się uda dojść, no to przede wszystkim zależy od i umiejętności zawiązania jakiejkolwiek koalicji, co na razie inne partie głównego nurtu wykluczają, ale tak jak wspominałeś, teraz rozmawiamy piątego stycznia, a ósmego stycznia zostanie ogłoszone już oficjalnie zawiązanie partii Sary, Sojuszu Sary Wagenknecht, która też jest partią populistyczną, tylko że lewicową.
Mhm.
Natomiast ma bardzo dużo punktów programowych wspólnych z Alternatywą dla Niemiec i też chce wystawić już swoich kandydatów w wyborach do krajów związkowych, a jeszcze tak w stu procentach oficjalnie nie powiedzieli, nie powiedzieli, nie powiedzieli działacze, że na pewno nigdy w żadną koalicję z A F D nie wejdą. Pewnie nie wejdą, ale przy różnych głosowaniach mogą przecież poprzeć różne pomysły, które są wspólne dla nich z A F D.
No tak.
To, co jest dla, właśnie dla Polski niebezpieczne w takiej sytuacji, o ile oczywiście to jeszcze nie jest polityka na poziomie federalnym, czyli polityka zagraniczna, bo oczywiście no, Saksonia nie prowadzi, mimo że tam premier próbuje prowadzić własną politykę zagraniczną, pan Michael Kretschmer, z C D U, no to jednak oni nie mają takich kompetencji, żeby prowadzić politykę zagraniczną. To nie jest w kompetencjach krajów związkowych. Ale A F D dobrze wiemy, jaki ma stosunek do Rosji. To jest stosunek taki, że no należałoby wrócić do współpracy, bo to jest nieodzowne. No Niemcy mają przemysł, a Rosja ma surowce. I jesteśmy świetnie dopasowanymi gospodarkami. Inaczej nie będzie w najbliższych latach. Oni mają coś, czego my potrzebujemy, a my mamy coś, czego oni potrzebują. Dlaczego by tego nie wykorzystać?
I tylko Europa Środkowo-Wschodnia przeszkadza cały czas.
No cały czas Europa Środkowo-Wschodnia przeszkadza i też Stany Zjednoczone są tutaj wrogiem, bo oni, tak, ponieważ Alternatywa dla Niemiec próbuje tak w taki sposób przedstawiać no, sprzeciw też Stanów Zjednoczonych wobec tych relacji niemiecko-rosyjskich, że to przecież Stany Zjednoczone chcą nam drogi gaz sprzedawać skroplony L N G i dlatego, dlatego się tak angażują, chcą po prostu na nas zarobić i to też faktycznie w tych landach wschodnich trafia na podatny grunt.
Panoszą.
My w Polsce jesteśmy bardzo społeczeństwem proamerykańskim, a w Niemczech społeczeństwo nie jest takie proamerykańskie, zwłaszcza w landach wschodnich, gdzie nawet się po części oskarża Amerykanów winą, winą za konflikt na Ukrainie. No to, to u nas raczej margin, margines. <laughs>
Tak, tak. U nich, no, no właśnie, i dwudziesty drugi rok tego nie zmienił.
Nie, to ogólnie, znaczy oczywiście różne zmiany, róż, różne zmiany w myśleniu, w mentalności zachodziły. Niemiecka opinia publiczna też oczywiście chce, wspie-, chce wsparcia Ukrainy, to trochę zaczyna, zaczyna topnieć, ale to jest jednak kwestia zmęczenia trochę wojną w Ukrainie. Ale tutaj landy wschodnie są trochę specyficzne. U nich zawsze trochę jednak inaczej te sondaże wypadają i właśnie jeżeli chodzi o obarczanie winą określonych stron za konflikt w Ukrainie, to tam jest taki ambiwalentny stosunek. To niekoniecznie jest Rosja, trochę też Ukraina jest winna, trochę Unia jest winna nawet, no i Stany Zjednoczone to już w ogóle na pewno pociągają za sznurki światowych, światowych <laughs> decyzji, więc oni są najbardziej tutaj winni.
No przecież rosyjski Sputnik o tym codziennie pisze, więc coś musi być chyba na rzeczy. E, oczywiście to ironia, drodzy słuchacze, nie zawsze jest wykrywana, więc wolę to zaznaczyć. E, myślę, że przejrzeliśmy przeszłość, przyszłość w odniesieniu do tego Zeitenwende niemieckiego, czy, czy on jest faktycznie na serio. E, widzowie sami zdecydują, w co chcą wierzyć, a my na pewno będziemy się tej sprawie przyglądać niczym Instytut Zachodni od osiemdziesięciu lat. Jeszcze raz wszystkiego dobrego z okazji tej rocznicy i mam nadzieję do usłyszenia w kolejnym spięciu biznes alert kropka p l.
Dziękuję bardzo.